Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek pierwsze problemy z pompą ciepła firmy tej, którą tutaj widzicie, firmy Galmet. Zobaczycie dwa takie poważne problemy, które Wam w tym filmiku pokażę. Jeszcze jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam na odcinek. Pompę zamontowali mi około miesiąc, półtora temu. Powiedzmy 6 tygodni temu została zamontowana w ramach projektów takich z dopłatami z Urzędu Gminy. Ja nie mogłem jej wybrać, to gmina wybierała poprzez przetarg najprawdopodobniej. No ale taką, a nie inną pompę mi dostarczono, zamontowano. Ja nie byłem, nie mieliśmy wiedzy. Wszyscy uczestnicy projektu nie wiedzieli, jaką pompę dostaną. I teraz wszyscy, którzy mają tą pompę zamontowaną w naszej gminie, a jest tego kilkadziesiąt, kilkaset osób, mają takie problemy podobne. Chcąc pokazać o tych problemach, postanowiłem nagrać filmik. Pompa ciepła się załączyła rano, ale jest tylko nastawiona na grzanie wody użytkowej i załączyła się z rana. I jeszcze możecie usłyszeć, jak ona głośno chodzi. A przy okazji Wam pokażę, jak skropliny lecą. Zobaczcie. Ciągle pada. W ciągu sekundy kilka, kilka kropel spokojnie. I na krawężnik, zobaczcie, cały mokry. Nie wiem, czy widać, jak się odbija. Ale również tu. Tutaj to lepiej widać, jak te krople. No, bardzo mnie martwi to, że jeśli przyjdzie mróz, to zacznie wszystko zamarzać i cała ta przestrzeń zostanie zamarznięta, zacznie się to obladzać, będzie musiało się to ogrzewać, żeby się to rozpuszczało, no nie wiem. Teraz Wam mogę nagrać, jak z tej pompy leci, czyli ile tej wody wylatuje. I zobaczcie, jest wszędzie sucho, a tutaj już pod schody ta woda się gromadzi. Pompa teraz nie pracuje, a ta woda tutaj się gdzieś wytrąca, skrapla.
Pompa nie pracuje. Tutaj ten ażur z tym gryzkiem jest tak mokry, zobaczcie. Z tych rozbryzgów, ale tej wody w środku kapie mniej niż na ten krawężnik. I to już jest jeden z problemów przy tej pompie. Według mnie źle skonstruowana jest, że taki stan rzeczy widzicie. Źle skonstruowana, źle ustawiona, źle postawiona. No nie wiem, ale jeśli to tutaj tak leci, to co będzie po kilku dniach, kiedy ona będzie pracowała i kiedy zacznie to wszystko marznąć? Czyli tutaj dojdzie to dalej i ktoś się przewróci i nieszczęście gotowe z powodu pompy. Woda się tu zbiera, jak nie ma odprowadzenia i jak to zamarznie, a w ogóle zacznie to rdzewić. Kto wymyślił taką rynnę konstrukcyjną? Tutaj, mimo tego, że deszcz nie pada już ileś dni, dalej jest woda, zobaczcie. To zacznie gnić momentalnie. Widać, tak? Jeszcze jest jakieś 3 mm wody. Pompa ciepła jest już zamontowana i występują ciągłe problemy takiej natury, jak chodzi ustawienie programatora względem tych swoich oczekiwań, które macie w domu. Ale nie tylko. W moim przypadku, ale również w przypadku moich znajomych, którzy mają zamontowaną tą pompę w ramach tych projektów OZE z gminy i tej pompy, którą właśnie nam zamontowano, to jest to, że przychodzą cały czas błędy. Cały czas błędy ta pompa pokazuje i sobie zobaczmy. Nie wiem, czy będzie widać. Najwyżej Wam tutaj to poczytam. Na przykład dzisiaj mamy 8 października, a tutaj od wczoraj na przykład w godzinach 15:11, 15:12. Błąd z presostatu, błąd wysokiego ciśnienia. Ale tych błędów, zobaczcie, 6 października, czyli codziennie wyskakuje taki błąd. Codziennie, co parę dni, albo temperatura powrotu poza zakresem pracy pompy. Temperatura powrotu poza zakresem pracy pompy i tak dalej.
Tak wyglądają moje ustawienia na buforze 52 stopnie 40, 48 i tutaj jest bufor z wodą użytkową, ciepłą wodą. Tutaj widać, że te wszystkie pompki są teraz wyłączone. Tak to sterownik reguluje tą pracą tych pomp wymuszających obieg. I chcę Wam powiedzieć i pokazać, gdzie może tkwić ten taki pierwszy problem, jak chodzi o tą za wysoką temperaturę powrotu na przykład. Jeśli macie i ogrzewanie grzejnikowe, i ogrzewanie podłogowe, czasami mogło dojść do zamienienia czujników temperatury, jakaś pomyłka i ten czujnik temperatury, który powinien sczytać temperaturę z wyjścia na grzejniki, mógł zostać zamontowany nieprawidłowo i był zamontowany w miejscu ogrzewania podłogowego. I w takiej sytuacji, jeśli ogrzewanie podłogowe ma maksymalną temperaturę 40 stopni, a dostawał sygnał z pompy, która i z tego czujnika, która był zamontowany na grzejniki, a tam może być ta temperatura maksymalna 60, to jeśli mieliśmy ustawione na grzejniki na przykład 45 stopni, czyli powyżej 40, a dostawał sygnał, bo był źle zamontowany czujnik tej temperatury i na podłogówce z czujnika z grzejników dostawał sygnał, że ma 45 stopni. W związku z tym wyłączał ogrzewanie podłogowe, mieliście cały czas zimno, no bo panel sterowanie dostawało sygnał, że ma 45, bo czujnik był zamontowany nieprawidłowo właśnie na opak. Jeśli już to zmienicie na przykład, zmienią Wam serwisanci, to powinno już pokazywać właściwą temperaturę z danego miejsca grzania, czyli to będzie podłogówka czy grzejniki. Ale też nie do końca, bo chcę Wam pokazać, w mojej ocenie jest to nieprawidłowe zamontowanie tego czujnika temperatury zaraz przy tej pompie. A dlaczego? Dlatego, że ta pompa nawet jak nie chodzi, to troszeczkę przeciska tutaj te ciepło i tutaj ten miejsce jest stale ciepłe. One ma cały czas te 40 czy 45 stopni, czyli czujnik przekazuje informację do panelu sterowania, do tego sterownika, że temperaturę na grzejniki macie 45 stopni, w związku z tym nie uruchamia tej pompy. Jeśli nie uruchamia pompy, to na grzejnikach macie niską temperaturę i w ogóle nie grzeje.
waszych grzejników, waszych kaloryferów. I tutaj właśnie jest ta rurka, która w tym wypadku jest zimna. Ja chciałbym, żeby było cieplej, bo w domu jest zimno, ale ten czujnik pokazuje, że cały czas jest 45 stopni. W tym wypadku ja mam ustawioną temperaturę na grzejniki 40 stopni i tam jest ta różnica, ta delta 5 stopni, ale zobaczcie, cały czas sygnał przychodzi, że jest na grzejnikach 36 stopni, w związku z tym, bo to jest ten czujnik, w związku z tym tej pompy nie załącza. Tym samym ciepło z bufora, na którym jest, tu akurat termometr jest tak z tyłu niekorzystnie zamontowany, na buforze jest 45 stopni około. W związku z tym w buforze mamy ciepłą wodę. Sygnał z tego czujnika temperatury pokazuje, że na grzejnikach jest 36 stopni i pompa się nie załączy. A w domu jest zimno. I ten błąd można łatwo zniwelować, gdyby ten czujnik był zamontowany trochę dalej, dalej niż od tej pompy. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest naprawdę ciepło, ale już 50 cm dalej ta rurka jest zimna, no a tutaj 2 metry dalej już w ogóle, tak? Obydwie rurki są zimne. Gdyby tutaj ten czujnik temperatury był właśnie zamontowany w tym miejscu, to uważam, że będzie ta temperatura szczytywana z tego czujnika do sterownika i pokaże, że jest 20 stopni i wtedy by ta pompa się załączyła. I byłoby to prawidłowe zamontowanie i prawidłowe odczyty. Wtedy cały czas nasze sterowanie miałoby prawdziwe informacje, jaka temperatura faktycznie wychodzi na ogrzewanie grzejnikowe. Podobną sytuację możecie mieć, jeśli macie jeszcze dodatkowe ogrzewanie podłogowe i taka sama sytuacja jest tylko do podłogówki. Również jeśli jest za blisko zamocowany ten czujnik temperatury, to też może przez tą pompę przepychać. Może ona też ze względu na nagrzewanie tych wszystkich elementów metalowych te ciepło tutaj przewodzić i odczytywać złe odczyty. Myślę, że to wszystko w tym filmiku o tych problemach, pierwszych problemach z tą pompą. Cały czas piszę, cały czas notuję zużycia tej pompy i już w niedługim czasie, może za 2 tygodnie, puszczę Wam filmik, jak ona w ciągu tych 2 prawie miesięcy pobierała prąd elektryczny, przy jakich temperaturach na zewnątrz. Czy było słońce, czy było 5 stopni, czy 10. Ja to wszystko sobie notuję 2-3 razy dziennie. Pokażę Wam wszystkie te brudne zapiski również, więc jeśli jesteście ciekawi, ile ta pompa pobiera prądu na ogrzanie domu, na wyprodukowanie, na podgrzanie wody, czyli żeby była ciepła woda użytkowa, to śledźcie kanał, subskrybujcie i zapraszam na kolejne odcinki.